Cześć, witam Was w mojej kuchni. Nazwałem to danie zapiekanka a'la lasagne, zapiekanka z rybą a'la lasagne, ponieważ nie będzie ono zrobione z makaronu lasagne, tylko z naleśników. To będzie polska lasagne, tak można powiedzieć. Będzie fajny sos beszamelowy, będzie dobra ryba, świeża w tym przypadku. Gdybyście mieli mrożoną, też się nada, ale będę mówił, ile jej powinno być. Natomiast do tego zrobimy fajne, wytrawne naleśniki i one będą nam przekładać tą naszą lasagne. Sos beszamelowy, ryba, naleśniki i jeszcze coś zielonego. Zobaczcie. Spójrzmy najpierw na rybkę. Sporo ryby, to jest mintaj świeży. Wykupiło mi się po prostu więcej i myślę, że tyle nie użyjemy. Będziemy go smażyć. W razie gdyby został, to wystarczy go po prostu zjeść. No i co jeszcze robimy? Sos beszamelowy, czyli mleko, masło, mąka, no i jeszcze gałka muszkatołowa. Sól, pieprz też do sosu beszamelowego, coś zielonego, groszek mrożony, doskonale się sprawdzi, będzie piękny, okrągły i zielony w naszej potrawie. Ser zwykły, żółty, taki mleczny. No i tu mamy oczywiście parmezano reggiano, troszeczkę do smaku wrzucimy go. No i jeszcze naleśniki zrobimy, czyli mąka, szklanka wody, której tu nie postawiłem po prostu, dwa jaja, odrobina oleju i sól. Wszystko będzie proste. Zaczynamy robić. Zacznę od sosu beszamelowego. W takim razie przygotujcie sobie mikser, tak będzie najszybciej dobrze rozmieszać sos beszamelowy, żeby nie było w nim żadnych grudek. Zobaczcie, topię w garnku trzy łyżki masła. Do sosu beszamelowego używamy tyle samo masła co mąki, czyli trzy łyżki masła, trzy łyżki mąki. I naszykujcie sobie już odkręcone mleko, bo później nie będzie na to czasu. Zobaczcie, mieszam cały czas masło, żeby mi się rozpuściło, żeby się nie pieniło, bo nie chcę, żeby od razu mąka mi tak mocno złapała, jak ją wrzucę. Już mogę wsypywać. Właśnie w tej chwili. I już ją tu wymieszam pięknie. Na razie łyżką. Zdejmujemy już łyżkę i od razu wlewam odrobinę mleka. Mikser i miksujemy na wolnych obrotach. W momencie robienia sosu, zobaczcie, już się zrobiło z powrotem, zagęściło się mleko razem z mąką, więc co chwilę dolewamy odrobinę i tak miksujemy. Niestety sos beszamelowy robi się troszkę w cudzysłowie na czuja. To oznacza, że ile chcemy tego sosu, tak długo sobie dolewamy mleka i cały czas gotując sprawdzamy, kiedy ten sos zrobi się już tak gęsty, jaki będzie oczekiwany, a musi mieć gęstość naprawdę mocno gęstej śmietanki, ale jednak musi się lać. O, już widać, że gęstieje mocno. Znowu dolewam odrobinę.
Na trzy łyżki mąki myślę, że wejdzie jakieś jedna trzecia litra mleka. Ale to nigdy nie jest pewne. Musicie sami sobie to dopracować. Znowu gęstnieje. O, widać? Już widać, przebija dno. Odrobina znowu. Doskonale aksamitny wychodzi dzięki mikserowi. Próbowałem robić tymi trzepaczkami, takimi kuchennymi. Niestety <laughs> mikser jest niezastąpiony. Już jesteśmy na końcówce. Ostatni raz doleję mleko. Mieszam, mieszam. Musimy tak mieszać, bo by się przypaliło, gdybyśmy odpuścili na chwilę. Wyłączam mikser i możemy przyprawiać. Najpierw gałkę muszkatołową. Zobaczcie, ścieram bezpośrednio. Taka jest najlepsza. Można też w moździerzu roznieść. Kiedyś tak robiłem, <laughs> ale okazuje się, że bardzo szybko i fajnie można przyprawić potrawę w taki sposób. Dobrze, starczy. To będzie jakieś jedna trzecia łyżeczki, może nawet troszkę mniej. Wkręcę trochę pieprzu. Szczypta. No i oczywiście soli. Na tą ilość. Troszeczkę słone może być. Też taka jedna czwarta łyżeczki. Zamieszajmy i spróbujmy. O, jest jeszcze, zobaczcie, troszeczkę za rzadki, więc podpalę jeszcze raz gaz. I teraz już bez miksera złapiemy konsystencję. Mieszam sobie, mieszam. Już zaczyna łapać, już zaczyna gęstnieć. Będzie fantastycznie. Jak zrobi się taki lekki, rzadki budyń, to wtedy jest ok. O, teraz już zobaczcie. Robi się taki bardzo gęsty, znaczy bardzo gęsta śmietana, o to chodzi. Może być, on jeszcze dojdzie, w porządku. Możemy spróbować teraz. Trzeba nawet spróbować, żeby zobaczyć, czy nie jest zbyt mało słony lub zasłony, co gorsza. Lepiej mniej niż więcej. O, jest doskonały, jest doskonały, jest i dobrze słony i czuć gałkę muszkatołową. Jeszcze się trochę przegryzie wszystko w pieczeniu później. Jest doskonały. Zróbmy naleśniki. Wbijemy dwa jaja. Wsypę szklankę mąki. Wleję szklankę przygotowanej wody. No, ona nie musi przygotowana, ale akurat taką mam. Szczyptę posolimy i wlejemy około dwóch łyżek oleju. Raz, dwa. I teraz po prostu mikserem trzeba zrobić równą, gładką masę.
Nie używajcie zbyt wysokich obrotów, żeby się piana nie zrobiła z jajek. Chodzi o to, żeby było bardzo ładnie i gładko, bo to mają być naleśniki wytrawne, więc dosyć cienkie, płaskie i równiutkie. Powinno nam wyjść przynajmniej sześć, na tyle liczę, ale zobaczymy, co z tego wyniknie. Powiem Wam, że troszeczkę za rzadkie jest to ciasto. Każdy powinien w domu mieć odrobinę mąki. Przyczyna tego zjawiska może być w jajkach, że są po prostu większe niż przeciętnie. Bo woda <laughs> raczej jest o tej samej gęstości. Zobaczmy. Tak, jest ciągłe, ciągła struga, o to chodzi. Czyli zobaczcie, leje i nie rwie się. I to jest właśnie dobre ciasto na nasze cieniutkie naleśniczki wytrawne. Jeszcze raz lekko zamieszam i możemy smażyć. Ale zanim to pokażę Wam jeszcze, zobaczcie, nasz sos beszamelowy. Taki rzadki budyń, o to chodziło, on sobie doszedł elegancko, jest idealny do potrawy. Wlałem odrobinę oleju na gaz i ręcznikiem papierowym <laughs> na patelnię, która stoi na gazie, rozprowadzam równo tak, żebym mógł już naleśniki smażyć. Zobaczcie, nabiorę sobie jedną drugą łyżki wazowej, ponieważ liczę na to, że mi się pięknie rozleje ciasto po patelni. Już można. Rozprowadzamy, zobaczymy. Ech, a na drugą stronę troszeczkę brakło, muszę jeszcze o tu dolać. No, ten pierwszy zawsze jest próbny, więc zobaczymy, jak mu się uda. Dobrze będzie. To smażenie naprawdę nie trwa długo, nie odchodźcie nigdzie, tylko jak złapię po jednej stronie, już będziemy przewracać. Już ciasto się prawie wszędzie ściągnęło. Możemy spróbować podważyć. Zobaczcie, jak pięknie odchodzi. Tak właśnie sprawują się patelnie naleśnikowe. Chodź tutaj, o. Cudowny, cieniutki, ładnie przysmażony. Minuta na jednej stronie, pół minuty na drugiej. <laughs> To naprawdę wystarczy. No może troszeczkę więcej. Zobaczcie, jak będzie Wam szło. No już wystarczy, ściągamy go. Zobaczcie, teraz nie wlewam żadnego tłuszczu dodatkowego, tylko od razu troszeczkę rozgrzewam patelnię, jeszcze trzymając ją pustą. I teraz wlałem troszeczkę więcej ciasta, jakieś trzy czwarte łyżki i już idealnie mi się rozprowadza. Dosłownie minuta minęła, możemy już go przewracać. Chodź tutaj, gdzie uciekasz?
Myślę, że dałoby się też tak naraz wrzucić, ale nie będę <laughs> ryzykował. Jest w porządku. Smażę resztę. Zobaczcie, wyszło idealnie. Wyszedł jeden taki malutki. Gdzie ty jesteś? Chodź tu, chodź tu. O, taki nieduży. Ale tak to poza tym wyszło sześć, tak jak tam jest potrzeba. Dokładnie do tego przepisu. Teraz przygotowujemy rybę. Przygotowujemy rybę. <laughs> Zobaczcie, co robię. Solę tacę. Nie, pieprzę akurat w tym przypadku. I solę tacę. Przygotowujemy rybę tak, żeby na początek starczyło nam na jedną patelnię i później jeszcze raz na drugą. Chodzi o to, żeby sól nie wyciągała z naszej ryby od razu całej wody. To jest bardzo ważne, żeby nam nie strzelało na patelni, żeby się dobrze smażyła i żeby wszystko było w porządku. Może jeszcze tutaj trochę ściaśniej to. O tak, to będzie ok. Odrobina pieprzu z drugiej strony i odrobina soli z drugiej strony. I już możemy przygotowywać się do smażenia. Podpalam gaz. Wlewam tym razem sporo oleju, żeby ryba nam pięknie, szybko się smażyła. To jest duży palnik, tak ma być. Używamy mąki oczywiście do panierowania tym razem. I każdy kawałek osolony i opieprzony możemy już dokładnie obtoczyć w mące. Myślę, że tłuszcz jest już dobrze rozgrzany. O, pewnie, że tak. Możemy szybko smażyć rybkę. Powiem Wam, że po minucie na stronę wystarczy z powodzeniem, dlatego że ryba jest cudownie cienka. Mieściło się prawie tak jak należy. Będzie dobrze. Gdybyście jednak mieli rybę mrożoną, mintaja mrożonego, wtedy musicie wcześniej go rozmrozić, rozmrozić w warunkach atmosferycznych, nie w wodzie, bo będzie bardzo nasączony, więc najlepiej wyjąć z lodówki rano i na, do obiadu powinien się sam rozmrozić. I jeszcze gdyby puszczał wodę, trzeba go odsączyć na ręczniku, dlatego dużo fajniej jest, dużo lepiej i smaczniej, jak się ma rybę świeżą, szczególnie tak dobrą jak ta. Ryba mi tu leżała dwie minuty, ale zobaczcie, nie jest tak źle, więc powiedzmy od jednej do dwóch minut fantastycznie się przyrumieniła. Obróbka termiczna ryby, że się tak wyrażę, dobiega końca, więc my możemy już przygotowywać ser. Pyszny, mleczny, mięciutki polski ser. Myślę, że jakaś połówka pójdzie. Zobaczcie, ścieram na mniejszych okach tarki jarzynowej, po to, żebym miał fajne wiórki. A teraz przyszła pora na włoski Parmesano Reggiano. Parmezan jest doskonały do różnego rodzaju potraw, szczególnie włoskich, ale też wszystkich zapiekanek. On ma swój charakterystyczny, wspaniały smak. Przekonacie się, jak go użyjecie. Może być też grana padano. Jest innego smaku oczywiście, ale też włoski dobry, twardy ser.
Troszkę, trzeba powiedzieć, śmierdzący, a tak naprawdę mający swój charakterystyczny, wspaniały zapach. Ponieważ wszystkie już składniki są prawie przygotowane, możemy włączyć piekarnik. sto osiemdziesiąt stopni bez termoobiegu, jakieś sto siedemdziesiąt z termoobiegiem. Ja tak właśnie zrobię, żeby ten ser, który będziemy posypywać, za szybko nam się nie spiekł, a jednocześnie zapiekanka, cała nasza lazania po polsku z naleśnikami, żeby dobrze doszła. Więc jeszcze raz, sto siedemdziesiąt z termoobiegiem, sto osiemdziesiąt bez. Tak włączymy piekarnik teraz. Zobaczcie, mam takie fantastyczne dwie formy na lasagne. Właśnie do nich będę układał te oto naleśniki i resztę składników. Tak sobie wykombinowałem, <laughs> że zrobię to tak. Nacisnę tu i będę wiedział, gdzie te linie przebiegają. Jeszcze co ciekawe, będziemy kroić pod kątem, dlatego że te pierwsze warstwy są węższe, a te najszersze są najszersze. <laughs> Może trochę nie brzmi zbyt rozsądnie, ale tak jest dobrze. No to co? Zobaczcie, kładę sobie jednego makarona. Źle, to tak nie może być. Na początek musi być troszkę beszamelu na spód. Tak to by ten makaron nam przywarł, a tak to w ten sposób będzie na podtłuszczonym podłożu. Proszę bardzo, a przecież tutaj też. Ale mi się mąci, co? Powiedziałem makaron. No tak wygląda, ale to jest naleśnik. Na tak przygotowane podłoże wkładamy ryby kawałkami tutaj. Ona jeszcze pięknie paruje. Możemy nie żałować, a możemy zrobić trochę rzadziej, jak kto lubi. <laughs> Ale pachnie ta ryba, ślina mi cieknie do samego pasa już. Teraz po solidnej łyżce beszamelu posmarować to. Możemy już sypać zielonym, gdzie popadnie. Groszek wprowadzi taki doskonały, słodkawy smak. No wiecie, jak smakuje, a mrożony ma właśnie tą specyfikę, że jest bardzo, bardzo smaczny w zapiekankach. Teraz sera, sporo sera. Co nam coś zostało? Nie, możemy kłaść naleśnik. No ale fantastycznie, można to spokojnie sobie ugnieść. I już kładziemy rybę. Zobaczcie, myślałem, że tej ryby będzie za dużo, a tu się okazuje, że muszę trochę porwać na kawałki, bo jej jest tutaj dosyć wystarczająco lub nawet za mało, ale nie, jest w porządku. Teraz beszamel. Zostawcie sobie trochę na górę, czyli tutaj po dobrej łyżce. Ten cały ser już zużyję tutaj, dlatego że mam jeszcze ser parmezan i parmezan właśnie zwieńczy naszą zapiekankę, naszą lasagne z ryby z naleśnikami. Więc wykańczamy wszystko naleśnikiem.
Smarujemy jeszcze po wierzchu sosem beszamelowym, który przy okazji doskonale zwiąże nam groszek na górze. Delikatnie tym razem już groszkiem, żeby zaznaczyć, że jest. I całą resztę posypujemy parmezanem po wierzchu. Jeszcze przed pieczeniem, ale już blisko, wrzucam do piekarnika. I raz, i dwa. Teraz, moi drodzy, w tej temperaturze stu osiemdziesięciu stopni lub stu siedemdziesięciu, oczywiście z termoobiegiem, musi zostać nasza lazania, nasza zapiekanka przynajmniej pół godziny, a najlepiej do czterdziestu minut, tak. Czyli trzydzieści pięć czterdzieści minut. Czekamy. Moi drodzy, najwyższy czas minął i właśnie tak wyglądają nasze cudowne zapiekanki a'la lasagne z rybą. Posłuchajcie chwilę. Skwierczą niesamowicie. Teraz musimy poczekać, aż trochę odpoczną. Myślę, że tak siedem, nawet dziesięć minut w tych ceramicznych naczyniach. O, gorące. Yy, naprawdę nic im się nie stanie. Można troszeczkę na przykład przykryć ściereczką. Niech sobie tak dojdą, ponieważ takie bardzo, bardzo gorące nie będą super smakowały, a takie już letnie, aż letnie nie będą, będą gorące, ale już przestygnięte lekko będą doskonałe. No to co? Idziemy z nimi na stół, to już wszystko.
Widzieliście to? To jest oczywiście danie a'la lasagne i też po polsku, mocno po polsku, czyli naleśniki. Nie piszcie tam, że to nie ma nic wspólnego z lasagną. Oczywiście, że nie ma nic wspólnego z lasagną. To jest zapiekana ryba y, przekładana sosem beszamelowym i lasagną, y, czy i, i, i kurczę, naleśnikami oczywiście. Takie przepisy, takie różne rzeczy znajdziecie u mnie na YouTubie. Zobaczcie, co tam jeszcze mam ciekawego w obiadowych, co mam w ciastach, co mam w świątecznych przede wszystkim, no i sezonowych też playlistach. Można sobie odtworzyć naprawdę fantastyczne różne filmy. Dajcie subskrypcję, jak Wam się podoba. Czekajcie na środę, w co środę daję jakiś fajny przepis. Staram się przynajmniej coś nowego wdrożyć, coś takiego, co jest smaczne bardzo i proste. No i z polskich oczywiście składników, co było zresztą widać. Środa gotuje, tak ma być. Cześć!